Dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z gry players unknown battleground na moim kanale. Gramy dzisiaj na Erangelu, lecimy sobie w górną stronę mapy. E, odwiedzimy dzisiaj Shooting Range, później odwiedzimy sobie Sewerynki, e, standardowo ten hangar i może te domki przehaczymy, zależy jak zonka pójdzie. Jeżeli wam się materiał spodoba, no to dajcie łapę w górę, subskrypcję, dzwonek powiadomień. No i moi drodzy, lecimy tutaj, nie? Z pierwszym meczem. Zobaczymy jak nam pójdzie, gram na nowym konfigu ogólnie w P U B G. E, postanowiłem troszkę pokombinować tutaj w sensach, troszkę gram na e, niższej czułości myszy, jak miałem ustawiony na pięćdziesiąt wcześniej, to teraz przeniosłem się na czterysta D P I, wszystkie ustawienia zjechałem do e, trzydziestu sześciu, co możecie tutaj zobaczyć. Jest to konfig wzięty od e, progracza e, ze zwycięskiej drużyny m, aktualnych mistrzostw świata, ze zwycięskiej drużyny gen G. E, I zobaczymy ludzie jak nam się będzie grało, nie? Przetestujemy, zobaczymy, pogramy trochę. E, ogólnie skończyłem Red Dead Redemption, tak jak mówiłem, kończę Red Deada, więcej będzie gierek e, właśnie typu e, P U B G, więcej tych Apexów, aż do kolejnej gry fabularnej, więc e, póki co ogrywamy ludzie te gierki. Mam nadzieję, że wam się e, spodobają one jak najbardziej i teraz ludzie spodziewajcie się więcej P U B G, nie? Trzeba przytryhardować, do tego do P U B G wchodzą rankedy. E, aktualnie jest system testowy, system Labs, e, który potrwa jeszcze przez trzydzieści sześć dni. E, i trzeba zagrać placementy. Ja placementów jeszcze nie rozegrałem, jest to mój drugi mecz aktualnie w placemencie. E, pierwszy mecz skończyłem na top dziesięć z trzema fragami, więc zobaczymy, e, jak później te rangi się ułożą. Dobra, zajeżdżamy powoli na shooting range. E, ogólnie, ja się nie spodziewam jakiejś wysokiej rangi tutaj na tych e, pierwszych placementach i też w stu procentach się na tym nie skupiam, bo wiem, że to będzie resetowane. E, dlatego pogram sobie tak na razie na luzie i zobaczymy, jak ten system rank będzie działał, nie? Jak nas tutaj przydzieli. E, I po tych pięciu meczach nagram też ludzie dla was film, żeby wam pokazać mniej więcej, jak to się wszystko prezentuje, jak dokładnie działa ten system rankingowy. Ja sobie trochę pogram na tym e, właśnie e, systemie i będę później wszystko dokładnie wiedział, to wam tutaj też wytłumaczę, nie? E, też poczytam troszkę Reddita, bo ogólnie ludzie, nie wiem jak to działa, to dopiero wjechało, to dopiero ten system rankingowy na oficjalne serwery wjechał. E, dzisiaj gra grałem na live'ie w tego P U B G trochę, więc e, na live'ie nie było informacji za bardzo właśnie o tym systemie rankingowym, jeszcze tego nie było, a później, e, jak powiedziałem Hogetemu, że otwierał skrzynkę, bo e, skiny są do otworzenia jakieś, wjechał i właśnie mówi, co to jest ten system Labs, nie? Więc e, około tak dwudziestej pierwszej, dwudziestej drugiej ten system rankingo-, rankingowy został włączony, e, ale dokładnie jeszcze nie wiem jak to się, e, moi drodzy, tutaj wszystko e, prezentuje, jak to działa, nie? Dobra, mamy podniesiony tłumik do snajperki, mamy tutaj emeczkę. E, chciałbym zagrać w sumie kałachem, nie? Chciałbym sobie też trochę poklikać kałachem, e, bo fajnego skina do kałacha udało mi się wyrwać. Jest też karek, jest kar, jest mini, biorę kara. Ogólnie, bo mamy tłumik do niego. Ogólnie snajperki ludzie ostatnio mi strasznie słabo leżą w łapie. E, gdzieś nic nie wchodzi z tego. Jednostrzałówki wyjątkowo, nie? Bo z tych e, Szybko strzałówek jakoś to w miarę jeszcze idzie ogarnąć, bo możemy zawsze poprawić, nie? Ale z tych karów ludzie nic nie trafiam, to jest jakaś masakra. Jest berylek, beryl też nawet fajnie dzisiaj udało mi się z niego przeciągnąć. E, parę strzałów, dobra, no jest ta emeczka, jest ten kar. Czy ja teraz bym chciał podnieść kałacha? Chciałbym podnieść kałacha, żeby wam pokazać skina, jakiego mam, patrzcie. To jest mój kałach nowy, mniej więcej tak się on prezentuje. Jak wiecie, mam tego też czerwonego, a to jest różowy kałach, który poleciał mi ze skrzyneczki. Wydaje mi się, że też fajnie wygląda. E, tak wam po-, zaprezentuję tutaj. Całkiem spoko, nie? Jak, za skin, jak na skina za darmo, którego idzie wyhaczyć, jest bardzo duże mm, prawdopodobieństwo e, tego, że ten skin wam wypadnie, to jest naprawdę mega spoko. Skrzyn-, tego skina możemy dostać z nowej skrzynki. E, aktualnie możemy sześć skrzynek bodajże na tydzień takich otworzyć. E, I nie wiem, do kiedy te skrzynki będą, później wam pokażę mniej więcej, gdzie one są. E, ale ja nie otworzę, bo brakuje mi tych punktów już. Nie trzeba kluczy w ogóle, żeby te skrzynki otwierać, więc to jest też fajny motyw. E, bo możemy sobie w sumie e, bez wydawania pieniędzy otworzyć skinka. Eee, otworzyć sobie skrzynkę, z której lecą całkiem fajne skiny. Poleciał mi skin do Bizona, poleciał mi skin do jakiegoś pistoletu. E, no i również poleciał mi skin do tego kałacha, który wygląda całkiem spoko. Ogólnie, moi drodzy, na Sewerynki już nie pójdziemy i troszkę nam się tutaj trasa zmieni. Z Shooting Ranger odbijemy tutaj, później tutaj, e, później tutaj i może na te domki. Później jeszcze sobie przytniemy, bo na Sewerynki już się nie opłaca iść, jak mamy Kara, jak mamy M K. E, jedynie czego mi brakuje, to jakiegoś kolimatora i może jakiś dwójeczek. Ogólnie ludzie też do kupienia jest ta tam nerka, że tak powiem, e, do, do spodni przyczepiana i ona kosztuje dziesięć tysięcy punktów B P. Też możecie w sklepie ją otrzymać, to jest tymczasowe, e, więc jak ktoś jeszcze nie ma, chce coś takiego, to e, wbijajcie do pubga i to właśnie, moi drodzy, bierzcie. Dobra, bierzemy tutaj to, bierzemy końcówkę. E, powiem wam, że nie jest źle, ludzik jest całkiem spoko, tylko brakuje mi tego kolimatora, nie? Brakuje mi tego kolimatora, jakbym kolimator wyhaczył, to już byśmy mogli tutaj ee, szaleć, nie? To już by można było normalnie pograć. A jeszcze tego nam brakcze. Dobra, jedziemy teraz na te domki, kolejny przystanek. E, tutaj sobie zrobimy. Ktoś tu był? Ktoś tu był, moi drodzy, więc te domki omijamy. E, jak na tych domkach ktoś był, hangary też omijamy. Jedziemy od razu na te domki. Jedziemy tutaj gdzieś. E, bo, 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 bo na hangar nie ma co jechać, jak te domki są przelucone. Bo po tych domkach ktoś na hangar na sto procent odbił. To jest taka, ludzie, standardowa miejscowa, nie? Standardowa miejscowa, gdzie e, dziewięćdziesiąt procent graczy jedzie. Dlatego tamte domki już mnie nie interesują. Jedziemy na górę i czyścimy tamtego kampa. Mam nadzieję, że ktoś będzie i się go uda zmontować. czterdzieści bandaży, więc dwudziestu się pozbywam. Z kontrolem, bo często pytacie się, jak tak szybko e, rozdzielam.
To właśnie klikacie klawisz Control i sobie możecie to rozdzielić. Ja ogólnie, ludzie, tak jak zawsze mówię, nie jestem jakimś pro graczem w P U B G, nie? Ja sobie gram w P U B G casualowo, e, klikam, bawię się, e, nie tryharduję tej gierki aktualnie, może jak rankedy wejdą, to trochę więcej w nią pogram. E, i, I takie tipy małe wam mogę sprzedawać, ale jeżeli chodzi o to, e, jak grać tej pro, jak grać e, naprawdę kozacko, no to trzeba się udać najlepiej do zagranicznych e, streamerów, takich jak, dajmy na to, e, macie mm, Wakiego Jackiego, jak macie na przykład, moi drodzy, Ibizę, czy też właśnie e, koreańskich streamerów, bo bardzo dobrze tam ludzie grają, nie? Tam ludzie naprawdę pięknie klikają, więc e, tam u nich można zaczerpnąć paru porad. Ja dużo oglądam streamów z P U B G ogólnie, nie? Dlatego też e, próbuję jakieś tipy podpatrzeć i też wam będę tutaj sprzedawał, jak coś fajnego wyczaję, nie? Dobra, tutaj coś mamy, czy nie? Potrzebuję jakiegoś skopa. Potrzebuję jakiegoś skopa i będziemy mieli w sumie wszystko. O, ktoś podjeżdża do nas. Powiem wam, że skopa nie znalazłem, tylko celownik holo. Chłop tam z drugiej strony zajeżdża już. O, luneta dwójka. Chodź tu, wariacie. On tu podjedzie do nas? Widzę go, widzę go. Widzę tego chama tutaj za rogiem. Może się pod nas wystawi, coś się uda przycelować. Wyrzućmy parę bandaży, weźmy sobie zestawy, bo zestawy są bardziej quality. Gdzie ten ham poleciał, nie? No spokojnie, szukamy go. O, odpalił samochód, dalej. Bo próbuję wybejtować. Pojechał z drugiej strony. No tak, no była okazja zwęszyć wariata, ale... No uciekł, uciekł. Chciałem tak delikatnie zagrać, nie chcę też się pakować na niego ze skopem dwójką, nie? Jeżeli jesteśmy na jakiejś odległości od niego. Dobra, pryskamy z buta tam pod kampa. Bo na solówkach jazda pojazdami jest troszkę ryzykowna. Eee, jak już mamy zonkę, nie? Bo często sobie ci ludzie lubią tutaj podkampić e, i te miejscówki ludzie wyczekiwać. Dlatego spokojnie, spokojnie sobie podchodzicie e, i liczycie na farta, liczycie na farta, że nikt nie siedzi pod jakimś drzewem i nie kampi. Dobra, podchodzimy na te górki. Te górki, ludzie, powiem wam, że wydają się spoko. Na razie nikogo nie widać na nich. E, ale pod każdym kamieniem może jakiś wariat siedzieć, nie? E, I dlatego zawsze po tych górkach się boję chodzić, bo są mega ryzykowne. Chciałbym te domki przejąć, ale te domki mogą być problematyczne, bo jest kawałek do nich, jest kawałek do nich i samolot też tak leciał e, dziwnie trochę, więc e, no mogą gdzieś tutaj się goście czaić, nie? Mogą się gdzieś tutaj czaić e, na tych domkach. Nie powinni teoretycznie od góry mapy zachodzić od tych kameszek, więc jak przejdę tutaj tędy, bo on, on leciał tutaj dołem bardziej, nie?
Że do tego, że do tego shooting range'u dolatywaliśmy. Więc jak nikt się tutaj gdzieś nie skampi, gdzieś nikt nie zrotował od dołu e, w tym kierunku, to powinniśmy mieć tutaj w miarę czysty teren e, na tych okolicach i, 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 i możemy jeszcze spokojnie podlucić sobie skopa, nie? Bo bez skopa, ludzie, to nie jest gra. Jak znajdziemy skopa, to będziemy mogli podjeżdżać pod te domki pewniej. O, ktoś tu był, patrzcie, był ktoś tutaj, bo leży skin do hełmu jedynki. E, więc mamy tutaj ślady jakiegoś wariata. Więc musimy teraz grać na spokojnie. Gdzie oni są? Kamizelka dwójka, dobra, kamizelek dwójek trochę tu jest, kaski dwójki. Już wiemy, że ktoś tam był. Tutaj była podnoszona jakaś broń z amunicją, bodajże piętnastkami, z tymi e, siódemkami. Są tam dwie piętnaście ammo, może być rewolwer podnoszony. Albo jakiś karek. Tutaj czysto, tutaj czysto. Szukam, czy jakiegoś skopa nie zostawił czasem, nie? Ale jednak nie ma nic. Dobra, mamy jednego gościa w tych okolicach na górze. Eee, więc, o, patrzcie, tam M K była podnoszona, nie? Amunicja jeszcze leży. My amunicji nie potrzebujemy, bo zielonej mamy dwieście siedemdziesiąt, mamy tutaj dziewięćdziesiąt do kara, więc tego mi nie trzeba. Ale tego kara nie wiem, czy wykorzystam, dlatego że... No jest scope dwójka. Jest scope dwójka, nie? Ze scope'em dwójką to my tak tutaj nie poszalejemy. Dobra, podbijamy tam na dół, a do dolnej strefy jest gość, patrzcie, biegnie wariat na dole. Jest chłop tam od tyłu, go może tutaj, wiesz, pykniemy. Ja sobie delikatnie podbiegam pod niego, spróbuję z tego kara na razie zapakować mu. Idę na tą góreczkę, od boku zawsze będzie lepiej. Pyk! Dostał raz, niebieską krew sobie włączyłem, że lepiej było widać. Jedna kulka poleciała. Dobra, jest druga, ludzie, trafiliśmy. sto siedemdziesiąt siedem metrów. Jest gość trafiony, nie? Więc mamy jednego fraga tutaj. Oj, ale powiem wam, że zestresowałem się trochę, mierzyłem go tak. Ach, może wejdzie, może wejdzie, nie? Ale tak nie liczyłem na to, że mm, takie dwa strzały wejdą w miarę pewne. Na tłumiku chłop wyrwał w plecy i mamy jednego fraga, elegancko. Eee, leci sobie tutaj samolocik od nas. Ej, no powiem wam, że po takim strzale, po jednym fragu to już ludzie się inaczej czujecie trochę w grze, nie? Tylko teraz, gdzie on padł? Szukanie jak zwierzyny w lesie, nie? Dobra, jest gość, jest gość. Jest chłop, co tu mamy? Skopa sześć. O, patrzcie, jaki wariat, nie? Bogaty był. To sobie wezmę jeszcze. Kolczatka! Kolczatki nigdy nie miałem okazji podnieść, więc chłop tutaj miał. Spróbujemy ją sobie tutaj zaraz zmajstrować. Czekajcie, on jest tutaj gdzie granat? Tak, to jest kolczatka. Nie wiem, jak mogę w ogóle zagrać pod tą kolczatkę, nie mam pojęcia. A mniej więcej ona się tak prezentuje. Pyk.
Chodzić po niej możemy, ale jak samochód na nią najedzie, to... E, wszystkie opony przebija, nie? Fajna ta kolczatka jest na most, czy na inne tego typu e, miejscówki, ale tutaj nam się nie przyda, bo mamy zonkę w otwartym, szczerym polu, na otwartym, szczerym polu, e, ale chcę kiedyś zrobić odcinek, gdzie się tą kolczatką trochę pobawimy. Tylko też potrzebuję na to więcej czasu, a teraz właśnie tego Red Deada już nie mamy. E, to sobie właśnie ben... O, ktoś strzelił. Będę pogrywał w tego pubga i szukał tej kolczatki i spróbuję coś fajnego przygotować. Dobra, e, zbliżamy się do tych domków. Tutaj na dole. Nie są to jakieś domki, wiecie, najwyższej, najwyższych lotów, ale za zawsze coś, bo z tej strony będą ludzie rotować. I tutaj mogą się nas nie spodziewać. Dobra, schodzimy szybko. O ty, jaka daczka wyskoczyła. Tam na grzybka, nie? Ona tu podjeżdża. A, gościowi uciekła ta daczka. Dobra, on jest w tym grzybku na dole. Dobra, zeszło delikatnie. Chłop też ma kara, nie? On z tego kara będzie próbował tutaj mierzyć. Ej, tutaj coraz więcej ludzi podjeżdża. Idziemy tutaj, ładujemy się. Czekamy chwilę, nie? Dobra, nie udało się w łeb trafić. To jest strzał, strzał teraz ludzie. Kto trafi kogo w łeb, ten wygrywa. Dostał gość, ale nie w głowę. Dostał gość na grzybkę, ale to nie było headshota. Eee, jesteśmy na kaskach dwójce, dwójkach aktualnie, więc nie wiem, czy da się z nim też, wiecie, challenge'ować do końca, nie? Żeby jego timingowo zrobić. trzy cztery, trzy cztery, trzy cztery. Aj. Tam go ktoś podjeżdża granatami. Dobra, zagrajmy tutaj ten takiego frajera trochę, nie? Zobaczmy tutaj w kiblu. Jakaś S L R K już do niego strzela. Ja się boję, że on z tego kara mi odwinie zaraz tutaj. Jest duża szansa, że gość tutaj popatrzy. Takiego fast zooma zrobi, nie? Gdzieś w tych okolicach jest koleś. Ten do niego strzela. Nie wiem, czy ta szmata tutaj mnie nie zasłania, ta niebieska, nie? No to tak w miarę bezpiecznie próbuję się ustawić. Ma będziemy mieli też przeciwników na plecach. Też jak mówiłem, gram na nowym sensie, więc troszkę inaczej się tutaj mi celuje.
No ale próbujemy szukać szczęścia, no. Próbujemy szukać fragów. Jest S R R K, jest ten kar. Oni się cały czas challenge'ują. Ten gość dostał ode mnie petardę, nie? Ale cały czas żyje. Też się tutaj chłopaki na spokojnie podjeżdżają. On nie ma rotacji z tego grzybka za bardzo. E, bo ta daczka mu uciekła. Zostało dwadzieścia osób w grze. Dobra, patrzymy górkę. Patrzę tą górkę, bo od tej górki na pewno ktoś będzie zaraz szedł. To jest ludzie zbyt obvious miejscowa, nie? Żeby nikt nie szedł, a było słychać strzały. Tam z góry. Teoretycznie nikt nie podchodzi. O, tutaj mamy gości. Dobra, ten uciekł. Na blisko mamy. Dobra, spokojnie. Podchodzi gość tutaj na blisko. Dobra, leży jeden. Wow! Ja się tutaj troszkę wysadziłem sam prawie. Więc idę się podleczę. Myślałem, że ten granacik się inaczej odbije, nie? Ale się odbił centralnie pod nas. Zonka następna jest blisko. Więc gramy naprawdę na lejta. Z tej strony powinienem mieć kolesia. Chyba że ten gość mi rzucił tego granata, nie? Też jest taka szansa. Nie wiem, czy do kolejnej zonki nie będę chciał rotować sobie ee, samochodem. Bo jest tak troszkę ułożono. A ten granat mógł polecieć od przeciwnika, co nas tak wysadził. To biorę. To sobie wezmę. Ten kar jeszcze się tam challenge'uje na tym grzybku. Chłopco nie odpuszcza. Jak będę chciał obejść z tej strony. To będzie taka jedna z sensowniejszych opcji. Tutaj nikogo nie widzę, dziesięć sekund do kolejnej zonki. Dobra, idziemy tutaj na dół. Próbuję tutaj dołem obejść, nie, ale... Czy to pyknie, ludzie? Lucky or unlucky, że tak powiem. Próbujemy schodzić. Na tym grzybku jest gość, nie? Byleby podbiec do tej ambonki, do tego dziadostwa i będziemy mogli grać pod to. Dobra, dostał gość. Gość dostał w czapę, on się musi leczyć. On się musi leczyć tam, ja się chowam za Ridge'a. Idę tutaj.
Gdzie on jest teraz? Idzie. Pyk. Dobra, trafił mnie, trafił mnie, teraz ja się leczę. Ja mam czas na leczenie, nie? A ta strefa potrafi uderzyć. Pyk, rzućmy mu tam granata. Dobra, mamy go. Wow, ludzie, stresuję się, stresuję się strasznie, nie wiem dlaczego. dziesięć osób zostało w grze jeszcze, mamy aktualnie tutaj parę fragów. E, trzy fragensy. Dawno gry nie wygrałem w P U B G, może dlatego, że się nie przyzwyczaiłem do takiego widoku. Z szansą na, na wygranie, nie? Dobra, próbujemy, próbujemy. Pomontowaliśmy sobie troszkę aktualnie. Ale to jeszcze nie jest to, to jeszcze nie jest, ludzie, to. Od wygranej nas wiele dzieli. To jakąś snajperkę na tłumiku usłyszałem też. Przed momentem. Jest tam. M dwadzieścia cztery na tłumiku. Dobra, gość mnie widział. Pamiętajcie, nigdy się głupio nie wystawiajcie pod easy kille, nie? Nietrafiony strzał, akcja, rotacja. Nigdy dwa razy nie pikujcie z tej samej pozycji, bo to, to nie wychodzi. Chyba że się naprawdę mocniej czujecie, nie? Tam musimy na plażę się dostać. Pojazdów aktualnie nie mam. Przy tym kampie były strzały. Więc tam będzie rotacja robiona stamtąd. dziesięć sekund do końca. Ojej, oj. Oh my god, my friend. Jest lipa. Teraz żałuję, że nie wziąłem tego pojazdu. U S się odpalił. Niech ten U S sobie jedzie. A ja mam tu open. Ja mam tu open, to nie ma żadnej skryjówki, ludzie. Biegniemy otwartym polem, nie? Zonka jest naprawdę teraz przewalona dla nas. I jak uda mi się gdzieś dobiec i zająć jakąś pozycję, to będzie dobrze, nie? Ale, ale są naprawdę nikłe szanse na to. Bo tu wszędzie mamy przeciwników. Ten buggy też jej przypadkowo chyba nie stoi. Teoretycznie tutaj pod tym murkiem jesteśmy w stanie złapać strefę. Więc nie jest źle, gościa w dupala trafiłem. Ale fraga z tego nie ma. Strzał w dupę nie równa się, ludzie, frag. Dobra, tu mamy. Mamy dobrą strefę teraz.
No traf, wariacie, no! To jest ten kar. Tam za drzewem jest ten kar, tutaj. Nie widzę, pięciu graczy zostało jeszcze. Dobra, idziemy tutaj chwilę pod te murki. Blisko mamy kolejną zonkę. Musimy czekać, aż się goście wybiją może, nie? No nie trafię go, no. No patrzcie na to! Dobra, biję prosto w target, biję prosto w target. Bo to ludzie nie działa. Jestem gównem w tą grę komputerową. No dwa magazynki z kara nietrafione gościa. Gdzie gościa mam na openie, no. No patrzcie na to. Dostał teraz, ale... Dobra, ktoś wziął sobie fraga. Jeden jest tam za kamieniem z przodu, drugi jest ludzie gdzieś tutaj ee... po prawej. Można walczyć o łatwe top dwa. Aktualnie biorę te energetyki. No był, była okazja, była okazja, ale straszna seria nietrafionych strzałów. To jest ludzie ta przerwa od PUBG'a, nie? Te przerwy zawsze dają po dupie później. O, strzelają się między sobą. Dobra, może coś, coś się może uda ugrać jeszcze, nie? Idę tutaj pod te ridge. Wezmę sobie automacik na razie, tu będę miał zonkę. Spróbujmy poczekać. Na spokojnie, na spokojnie, my friend. Gość jest tam chyba pod tym kamieniem. A nie, go zdjęli pewnie. Oni się dwójkę przy plaży biją. Teraz trzeba słuchać, skąd lecą strzały. O, gość zachodzi. Chłop tu zachodzi. Albo to poleciały liście. I teraz ludzie nie jestem pewien, co tam się wydarzyło. Oni są za tą górką z przodu, nie? Ja jestem w sumie w jednej z gorszych pozycji. Ale muszę wyczekać, muszę, muszę, muszę to wyczekać. Mamy smoki, mamy pojedynek dwóch karów, mamy latające granaty, mamy jednego gościa po prawej, drugiego po lewej, mamy smoka tutaj z przodu od gościa. Idziemy po tego ridge'a. I stąd sobie łatwo będziemy mogli podrotować, nie? Dobra, jadą ze sobą. Jeden, drugi są strzały, podchodzimy. Mamy jednego, drugi za bunkrem. Rzućmy tam granata. Dobra. On się musi leczyć chyba. Mamy to, ludzie! Pięć fragów, wyczekaliśmy to. Wow, udało się wyczekać, dawno meczu nie wygrałem w P U B G, w końcu udało się coś kliknąć. Gość ma ósemki tutaj, dobrze, że na, da- na daleko się z nim nie challenge'owałem. E, siedemset siedemdziesiąt punktów, pięć fragów, pierwsze miejsce, w końcu udało się wygrać. Dzięki za oglądanie, moi drodzy, dzięki, że byliście, że do tego momentu dotrwaliście. No i trzymajcie się, do następnego, cześć wam.